Stoisz stabilnie na ziemi. Łączysz się z jej chi, czujesz jej obecność, jej wsparcie. Z wdechem otwórz się na jej energię, na jej chi. Poczuj ją pod dłońmi, pod stopami. Z wydechem poczuj, jak ściągasz niebo w dół, aż do ziemi. To idealne połączenie yin-yang. Zamykaj w rękach, w dłoniach, nad głową i poczuj, jak spływa, opłukując twoje myśli, spłukując to, co jest niepotrzebne z twojego gardła, z twojego serca, z twojego brzucha. Ponownie otwórz się na energię ziemi. Otwórz się na jej siłę i moc tworzenia. Z wydechem ściągnij niebo w dół. Poczuj, jak łączy się idea z możliwościami kreacji. Idealne połączenie yin-yang. Zamknij nad głową. Poczuj, jak wypełnia twój umysł, twoje słowa, twoje uczucia i twoje ciało. Zamknij dłonie na dolnym dantien i otwórz je jak skrzydła Feniksa. Wypróbuj, jak silne są twoje skrzydła, kiedy unosisz się z popiołu własnych doświadczeń. Z wdechem otwieraj, wzrastaj, z wydechem zamykaj, wracaj do swojego centrum. Czuj swoją siłę. Wdech, otwieraj skrzydła, wydech, zamykaj. Sięgaj w popiół własnych doświadczeń. Wzrastaj, czuj siłę swoich skrzydeł i kompresuj całą energię wewnątrz siebie. Z wydechem twórz przestrzeń dla siebie i odpuszczaj. Wdech i wydech prosto z serca, jasno i klarownie. Odpuszczaj. Wdech i z wydechem czuj, jak tworzysz przestrzeń do wyrażania siebie. Odpuszczaj. Sięgnij do Matki Ziemi i Ojca Nieba po wsparcie. I ułóż dłonie w geście przytulania siebie. Z wydechem odpuść wszystkie smutki. Zobacz wszystko z perspektywy, oddając ziemi i niebu i zbierz światło z Twojej wyższej jaźni, otaczając siebie mądrością, wiedzą. Otwórz swoją lewą stronę, sięgając w przeszłość do przodkiń i kobiet, które były ważne w Twoim życiu. Z wdzięcznością pożegnaj to, co Ci nie służy i zbierz to, co nadal Cię buduje. Połącz się z energią ziemi i nieba, idź w nowe z odwagą. Wdech, sprowadź tę równowagę, harmonię przez całe Twoje ciało, sięgając gwiazdy duszy i sprowadź z powrotem światło do Twojego życia. Wdech, otwórz się na Twoją prawą stronę, na wszystkich mężczyzn, Wydech, zbierz ich odwagę i prawdę, którą żyli. Sięgaj w przyszłość z zaufaniem i wiedzą. Harmonię yin i yang sprowadź do Twojego ciała, do codzienności, wzrastając do światła. I powracaj z tym światłem do Twojego życia w harmonii, stabilnie stojąc na ziemi. Z serca otwieraj się na nowe. Z wdzięcznością za przeszłość idź w przód. Doceniaj, z odwagą przyjmuj to, co przyjdzie. Zbierz to do swojej codzienności, tworząc harmonię w całym ciele. Wdech, czuj, jak łączysz się ze swoją wyższą jaźnią, tę świadomość światła, miłości zamknij w swoim sercu, w swoim dolnym dantien. Poczuj siłę połączenia z energią Matki Ziemi. Otwórz dłonie w stronę nieba. Ściągnij niebo w dół, czując otwarty umysł. Wdech, zamknij całe chi wszechświata nad głową i poczuj, jak wypełnia całe Twoje ciało, całe Twoje życie. Czuj harmonię, balans, siłę. Rozstaw ręce i połącz stopy razem. Ułóż dłonie na dolnym dantien w karmiącym chi i pielęgnuj swoje chi. Jeśli chcesz zgłębić tę praktykę, poznać jej szczegóły, nauczyć się siedmiu dźwięków uzdrawiających z Tybetu, zapraszam Cię na kurs online. Link znajdziesz w opisie do wideo. Do zobaczenia na kursie i na stronie w w w kropka kalyanii yoga qigong kropka com.